Misyjne, jak rzeczywiście pójść drogą świętości na różnych kontynentach w Papui Nowej Gwinei. Pracuje właśnie w Oceanii. Pozdrówmy go dużymi brawami. Duże brawa dla niego.
Moment. Odsuńcie się tutaj.
Razem z dziećmi, razem z wiernikami staramy się zbliżać do Pana Boga każdego dnia.
Do biegu, gotowy start.
Czasami uczymy ich bardzo prostej modlitwy. Uczymy ich, jak być dobrym dla drugiego człowieka, bo tak naprawdę
Szybko, Bartek!
Nie, krzyczeć, krzyczeć.
uczymy się być podobnym do Pana Jezusa wtedy, kiedy jesteśmy dobrze wolni, kiedy potrafimy swoim życiem naśladować Jego i
Teraz moment. Odsuń się na bok. Odsuń się ty, bo tam kamera stoi.
Szybko, no!
Jego
Kamil sprint!
była cały czas dla cały czas
Jedziesz!
Dawaj, dawaj, dawaj.
była Jego Kościołem, która cały czas mu pomaga.
36, 16. 36, 16 do zdjęcia, proszę.
W Papui Nowej Gwinei jest bardzo, bardzo dużo dzieci, które modlą się każdego dnia.
Do zdjęcia. Do zdjęcia.
Ja bym się chciał z wami pomodlić teraz na koniec tego mojego bardzo krótkiego wystąpienia.
A tu odsuńcie się, odsuńcie się.
W Papui Nowej Gwinei będzie jeszcze jeden ksiądz, który wam dokończy całą historię.
Moment, pani wychowawczyni, proszę stanąć.
A ja bym się chciał z wami pomodlić modlitwą Zdrowaś Mario.
Bardziej się skupić.
I ja ją powiem w języku, którym modlimy się z dziećmi każdego dnia, a wy ją dokończycie po polsku, dobrze?
Dobrze. Dziękuję. Następni.
Będziecie czekać czy nieważne? No to się cieszę. Powstańmy teraz wszyscy, żebyście mogli stanąć. Ci, co siedzą na ławkach też. I pomodlimy się do Matki Bożej.
Zaraz, zaraz. Zaraz, nie tak szybko.
Ave Maria, Iubilator Gratia, Lordus Tabuam Taniu, Olina Iona Merum, Peone Jesus Petitionibus
Z tego wiesz, nie tak, żeby, nie żebyś ty mnie zastawiał zastawiali temu, a ty patrzysz się, nie kamery.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Do biegu gotowy start.
Bardzo Wam dziękuję. Teraz ksiądz Marek pociągnie ten temat, bo ja nie mogłem wykończyć z tego powodu, ponieważ oni muszą się pospowiedzieć.
Piękna już. A ty na bok, a ty na bok, na bok. Do tyłu, żeby kamery nie zastawiać.
Dobrze, to dziękujemy księdzu Bogdanowi. Zobaczcie, wygląda jak papież. Misjonarze właśnie mają takie stroje. To weźmiemy drugiego papieża. To jest księdza Darka. Ksiądz Darek pracuje w Afryce. W Afryce, w Kamerunie. Duże brawa dla księdza Darka. I opowie nam o swojej pracy misyjnej.
Widać, że w Afryce.
Z zieloną czapeczką, bo taki jest kolor Afryki, zielony.
Odsuńcie się tam.
Nie zabrałem ze sobą dzisiaj flagi, tak jak tutaj Boguś, za chwilę też jeszcze z Markiem zaprezentują wam flagę Papui Nowej Gwinei, ale takie są kolory Kamerunu, tam gdzie pracuję.
39, 41. 39, 41. Proszę do zdjęcia. Proszę do zdjęcia.
Zielony, zielony, bo dużo zieleni, dużo lasu.
Ci, co biegli teraz, proszę ładnie się ustawić.
Żółty, bo nie, żółtego nie ma, niedaleko od siebie.
Flagę. Uwaga.
Ponieważ Kamerun to jest takie, powiedzieli, można powiedzieć, miniaturka Afryki, gdzie jest także i dużo sawanny.
Dziękuję bardzo.
No i oczywiście czerwony, bo góry. Góry też znajdują w Afryce. Kochani, dzieci Kamerunu za niecałe 2 tygodnie.
Witajcie, kochani. Zaprezentujemy najpierw naszą flagę. To jest ta flaga. Te gwiazdki tutaj to jest krzyż południa. Oczywiście go nie jesteśmy w stanie zobaczyć na naszym niebie, ale jest to taki gwiazdozbiór bardzo popularny na niebie południowym. A ten kogut tutaj to nie jest kogut, jest to rajski ptak, który jest tam bardzo popularny. Kolor czarny to chyba kolor ich skóry, a kolor czerwony to może taką chorowałem tylko. Moi kochani, mamy też taką czerwoną sekundę jedną. Tak dla wyobrażenia tylko, to tak wygląda Papua, a ksiądz powiedział na podziemnym, że powiemy mniej więcej tutaj pod gwiazdkami. To jest godło Papui, ładnie to tak ładnie. Moi kochani, dążyć do świętości, to dążyć do szczęścia. I ja chcę wam powiedzieć kilka takich myśli.
2, 4, 3, 1, 4,
Na Papui wszyscy ludzie dążą do szczęścia, choć przejawia się to w bardzo różny sposób.
4, 3, 1.
Może chciałbym podzielić się kilkoma refleksjami, co przeszkadza troszkę w tym dążeniu do szczęścia. Zacznę może najpierw od czegoś, co wydawać się byłoby niezwiązane z tematem. Moi kochani, kiedy przychodzimy na niedzielną mszę świętą do kościoła, to jak chcemy się ubrać? Jak się zazwyczaj ubieramy? Ja wam podpowiem już. Ła! Jeszcze raz ła! No i oczywiście odczytujecie moje myśli wspaniale. Chcę wam powiedzieć, że Papuasi również chcą się ubrać ładnie, kiedy przychodzą do kościoła. Ale czasem bardzo mnie szokują i zadziwiają, kiedy na przykład widzę osoby w kościele na niedzielnej mszy świętej, w szlafroku na przykład, albo w kombinezonie narciarskim. Witaj, Mariusz, proszę.
Albo na przykład w kalesonach, albo na przykład w zimowej kurtce, podczas gdy temperatura jest jak tutaj dzisiaj. A to wszystko dlatego, że moi kochani, oni w ogóle nawet nie wiedzą, do czego służą te stroje. Nigdy śniegu nie mają, a dla nich jest to po prostu ubiór. I tak oto, moi kochani, jest tam takie dość duże zamieszanie w strojach i w tym, jak się ubierają. Ale nie o tym chcę wam powiedzieć. Chcę wam powiedzieć, że to zamieszanie w strojach bardzo dosłownie odnosi się do ich zamieszania w życiu religijnym. A to dlatego, że na terenie parafii, na której jestem na przykład, mamy około 25 różnych wyznań, sekt, które często ze sobą rywalizują. Pewnego dnia podzielę się z wami taką refleksją, historią. Pewnego dnia po mszy świętej w jednej z kaplic, których mam 10, ludzie zapytali się: proszę księdza, czy to prawda, że to katolicy zabili Pana Jezusa? Troszkę zdziwiony byłem tym pytaniem, jak to niby. Ale cóż się okazało? Okazało się, że jedno z wyznań, czy może bardziej powinienem określić to jako sekta, werbuje nowych członków właśnie poprzez takie dołowanie, niszczenie innych wyznań. Okazało się, że wmawiają katolikom, że to żołnierze rzymscy zabili Pana Jezusa, co jest prawdą, tylko że ponieważ wy jesteście kościołem rzymskokatolickim, to ci Rzymianie są katolikami i katolicy zabili Pana Jezusa.
Tu kamera idzie, uwaga. Jeszcze, jeszcze.
I moi kochani, niestety oni bardzo, bardzo są łatwowierni, przyjmują takie historie i czasem się zapytają, a może to prawda, może ten Kościół rzymskokatolicki to zabił Pana Jezusa, to może to niedobrze być w tym kościele.
I proszę tu odsuń się, kochany. Tu, bo kamera idzie.
Moi kochani, mamy wiele takiego zamieszania właśnie religijnego, które nieco przeszkadza ludziom. Trudno jest im odróżnić to, co jest prawdą od fałszu, od jakichś zmyślonych historii. Ale jedno jest pewne, moi kochani. Papuasi są ludźmi wierzącymi i chcą być świętymi. I są na drodze do świętości, chociaż czasem potykają się o różne kłamstwa, ale pragną szczęścia. Tym chciałem się z wami podzielić. Ja już nie będę prowadził modlitwy Zdrowaś Mario, ponieważ jest to modlitwa w tym samym języku, którym ksiądz Bogdan przed chwilą poprowadził modlitwę Zdrowaś Mario, ale oddam mikrofon księdzu Jackowi, bo widzę, że już czai się tutaj koło mnie. Chyba że gubi mnie. Bóg zapłać, szczęść Boże.
Duże brawa dla księdza Marka. Także dziękujemy. I mamy jeszcze jednego misjonarza, Dobrze, teraz z Ameryki, czyli gdybyśmy popatrzyli na nasze kontynenty, Ameryka właśnie Południowa jest krajem misyjnym, dlatego księdza Rafała prosimy tutaj. Z Ekwadoru do nas przyjechał prosto. Duże brawa dla niego. Zanim ksiądz Rafał przyjdzie, to chciałbym powiedzieć, uwaga, ogłoszenie dla wszystkich. Nikt z nas nie może wyjść poza plac kościelny. Jeżeli ktoś wyjdzie za plac kościelny, musi mieć pozwolenie i zgodę wychowawcy albo rodzica, jeżeli wychodzi poza plac kościelny. Nie wolno opuszczać placu kościelnego. Natomiast bardzo proszę wszystkie dzieci zgłosić się do swoich wychowawców, żeby wychowawcy zobaczyli, czy wszystkich mają tutaj przy sobie. Proszę bardzo, gromadzimy się przy naszych wychowawcach. I pozdrawiamy księdza Rafała. Duże, duże brawa dla niego. Prosto z Ekwadoru do nas przyjechał. Niech się podzieli też naszym.
No, są następni. Są następni. Zapisany czas.
Ja, moi kochani, skorzystam z malutkiej przerwy i chcę zachęcić tych, którzy zainteresowani płytami Promyczków Dobra tutaj w cieniu koło gimnazjum numer 4 w Myszkowie. Będzie można zakupić te płyty i za chwileczkę będą też Promyczki Dobra te z płytami DVD, numer specjalny poświęcony Ojcu Świętemu.
I samego, święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być.
No, uwaga, uwaga, uwaga. No, jest.
Kto się nawróci, ten się nie smuci.
Proszę. Do środka, do środka, do środka, do środka, do środka.
Każdy święty chodzi uśmiechnięty, tylko nawrócona jest zadowolona.
Dobra, do biegu gotowy start.
Każda święta chodzi uśmiechnięta, taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. El santo a Dios ama, la vida no le importa. Él ama a su prójimo como a sí mismo. El santo a Dios ama, la vida no le importa. Él ama a su prójimo como a sí mismo, porque el grande y el pequeño santos pueden ser. Porque el gordo como el flaco santos pueden ser. Como tú, como yo también podemos Ser, como tú, como yo también podemos ser. Quien se convierte no se entristece. Cada santo camina sonriente, solo convertida vive contenta. Y su sonrisa como una brisa, porque el grande y el pequeño santos pueden ser. Tanto el gordo como el flaco santos pueden ser. Como tú, como yo también podemos ser. Como tú, como yo también podemos ser. Bardzo dziękuję, brawa dla wszystkich.
Gdzie jest kółeczko? Zapisani jesteście?
Chyba misjonarze też bardzo dzielnie mnie wspierają, tak daję otuchy. Tak, bo oni już tacy z dużym stażem i sami, ja dopiero po 1,5 roku wracam na mój pierwszy urlop wakacyjny. Będąc tam właśnie w domu, widziałem wystawę Nie każdy chcą być świętymi. Bardzo piękny taki obrazek, gdzie narysowany jest samolot i na kształcie tego samolotu, na skrzydłach, tam gdzie siedzą pasażerowie, pokazane właśnie są różne obrazki, modlitwa, Pismo Święte, osoba modląca się, papież.
Czekajcie moment. Jeszcze chwileczkę, ja muszę sprawdzić, czy...